Do mojego dania potrzebuję dwa plastry świeżego schabu. Pokroję lekko w kratkę. Z jednej strony i to samo powtórzę z drugiej. I to samo uczynię z drugim kawałkiem. Jedna strona, druga strona. Po usmażeniu będzie wyglądało naprawdę ładnie. Całość ląduje w misce. Troszeczkę cebuli, trochę soli. Teraz jest modnie w taki sposób posolić. Troszeczkę grubego pieprzu, ziół prowansalskich, sól czosnkowa, troszeczkę oliwy z oliwek. Całość lekko wymieszam. I tak przygotowany schab ląduje na bardzo rozgrzanym oleju. Do rozgrzanego oleju dodam rozgnieciony czosnek. Schab. Obsmażę go z jednej i z drugiej strony na złoty kolor, ale nie chciałbym, aby był jeszcze do końca wysmażony. Cebula, świeży tymianek, zioła pięknie pachną, uwalniają wszystko to, co w nich najlepsze. Pod koniec pierwszego etapu smażenia dodam troszeczkę masła. Tak przygotowany schab odłożę do miski razem z zawartością. W międzyczasie przygotuję ziemniaczki. Na tej samej patelni, na której smażyłem mięso, obsmażę szalotkę. Pokroję ją tylko na cztery części. Duże kawałki lądują na patelni. Troszeczkę oliwy. Ugotowałem również ziemniaki w mundurkach. Pokroję na pół i lądują również na patelni. Całość obsmażę na złoty kolor. Dodam rozmaryn, rozniesie się zapach po całym domu. Czosnek pokroję w grube plastry.
I również ląduje na patelni. Troszeczkę soli, czarny pieprz, sól czosnkowa, jeszcze trochę oleju. Ziemniaczki mi się smażą, przygotuję por. Potrzebuję takie w miarę cienkie krążki. Rozdzielę je na malutkie krążki. Potrzebuję również fasolkę. Oczywiście możemy wybrać swoją ulubioną. Cienkie paski będą idealnie pasowały do mojego dania. Już ziemniaki nabierają odpowiedniego koloru. Pachnie pięknie. Wow. I na koniec również ulubione grzyby. Ja wybrałem shimeje, ale idealnie będą pasowały boczniaki, idealnie będą pasowały shiitake lub po prostu pieczarki. Ziemniaki mają już ten kolor i smak, o który mi chodziło. Dorzucam grzyby. Sporo masła. Powstanie mi dzięki temu piękny sos. Rozmaryn pachnie cudownie. Zanim masło mi się rozpuści, myślę, że zdążę pokroić troszeczkę mięty. Odświeżający zapach i smak potrawy na pewno będzie dodatkowym walorem. Dorzucam por i fasolkę. To już jest czas na nasze mięso. Dociągnę je w naszym sosie, z naszymi warzywami. Tak przygotowane mięso możemy nałożyć na brytwankę i włożyć do piekarnika na trzydzieści minut. Ja skończę to na patelni. Na koniec świeżo pokrojona pietruszka. Ląduje na patelni. I obiad gotowy. Na początek schab, ziemniaczki, warzywa, grzyby.
Na koniec troszeczkę świeżej pietruszki i moje pyszne, bardzo aromatyczne danie gotowe.